Witam i przepraszam, że mnie tak długo nie było, ale z tego powodu robię konkurs na moim D C. Link w opisie na sto B. I jeszcze dam wam tutaj, powinno być gdzieś na ekranie pokazane nowa mapa yy, na update szkolny, który będzie jutro, więc i jeszcze może jakieś tam przecieki, ale to już zapraszam do oglądania.
Ona sobie fancy Gucci, miasto w nocy mnie nie nudzi. Znowu kluby pełne ludzi, ona mówi, że chce buzi.
Ona mówi do mnie, zostań dziś, bo bez ciebie kiepsko mi się śpi. Lata w mojej bluzie Givenchy. Mówi do mnie, odpuść, daj mi żyć. Ona mówi do mnie, zostań dziś, bo bez ciebie kiepsko mi się śpi. Lata w mojej bluzie Givenchy. Mówi do mnie, odpuść, daj mi żyć.
Ej, ona mnie kusi i chce się upić. Ucieka czas, on nigdy nie wróci. To tylko biznes, mogę to kupić. Ona da Gucci w zamian za Gucci. Połowa uncji, zabijam cookies. Pęka poprawia mi humor, to smutne. Tyle asumpcji, nie chcę się kłócić. Robi mi dramę, to kontakt utnę. Mijam kryminał w szarej kijance w siedem jedenaście, tak jak Beyoncé. Pyta zostaniesz, to małe szanse. W głowie są nie mam czasu na kwiaty. Jedna noc i nic poza tym. Mam na uszach karat i przez nie nie słyszę jej płacz.
Ona mówi, że nie chce wyjść. Przeze mnie znowu czuje wstyd. Make-up rozmazany przez łzy, bo mówię, że nie chcę z nią być.
Ej, jej kiepsko się beze mnie śpi. Wiesz, że jestem prawdziwy G.
Strefa strefa B
Śmiga na bluzie Givenchy. Kiedy wychodzę znów za drzwi.
Uciekaj.
Ona mówi do mnie, zostań dziś, bo bez ciebie kiepsko mi się śpi. Lata w mojej bluzie Givenchy.
Zajdą!
Mówi do mnie, odpuść, daj mi żyć. Ona mówi do mnie, zostań dziś, bo bez ciebie kiepsko mi się śpi. Lata w mojej bluzie Givenchy. Mówi do mnie, odpuść, daj mi żyć.
Dwadzieścia cztery. Fragmenty kosmosu. Już oddało, już oddało. No. czterdzieści cztery. Pięć czterdzieści cztery.